Cała historia zaczyna się niemal cztery lata temu, kiedy do mieszkania komunalnego w kamienicy przy ulicy Kościuszki czternaście wprowadza się mężczyzna około czterdziestki. Początkowo nic nie wskazywało na to, że życie mieszkańców w tej kamienicy dwa i pół roku później zamieni się w prawdziwe piekło. Pierwsze problemy pojawiły się z początkiem dwa tysiące osiemnastego roku. Przerażające krzyki i agresja mężczyzny, będące prawdopodobnie skutkiem zażywania wyjątkowo szkodliwych dopalaczy, przeszły do porządku dziennego.
Życie z takim człowiekiem jest bardzo uciążliwe, po prostu po nocach jakieś libacje, po prostu podejrzane towarzystwa, rozwalenie drzwi, dopalacze, alkohol. Po nocach mi się dobijały, dzieci mi się budzą z płaczem.
Uciążliwy sąsiad, dobijając się do drzwi obok w późnych godzinach nocnych, regularnie wykrzykuje, żeby go wpuścić, grożąc pobiciem czy wyważeniem drzwi. Sąsiedzi wzywają Straż Miejską, policję i zgłaszają problem do Miejskiego Zarządu Budynków Mieszkalnych w Kaliszu. Jednak ci rozkładają ręce.
Mieszkaniec ten jest nam znany od, od paru ładnych lat, jest uciążliwy dla lokatorów i również dla nas.
Na przestrzeni półtorej roku i tego roku, jak również i dużej części minionego roku odnotowaliśmy kilka interwencji. Dotyczyło to głównie zakłócania właśnie tutaj ciszy nocnej. My tych interwencji we większości nie potwierdzamy, niemniej jednak dzielnicowy cały czas tę sytuację monitoruje.
Podczas rozmów z policją dowiedzieliśmy się, że sąsiedzi zgłaszali jedynie zakłócanie ciszy nocnej. Drzwi od mieszkania mężczyzny są podziurawione, ledwo trzymają się w zawiasach, co ułatwia wydobywanie się z niego smrodu, wywołującego wręcz odruch wymiotny. Według sąsiadów bierze się on z gnijących w mieszkaniu ubrań, resztek jedzenia oraz dziwnych substancji. Zapach jest nie tylko trudny do zniesienia, ale zdaniem mieszkańców zagraża zdrowiu.
Dzieci mi co chwilę chorują już od czwarty tydzień, jak już są chore. Najmniejszy ma pięć miesięcy i ma zapalenie oskrzeli. Ratuje go teraz tylko szpital.
Ja rozumiem, że to wszystko e, ma związek z tym.
Z tym smrodem.
Mimo życia w ciągłym strachu, tylko nieliczni mieszkańcy mają odwagę jakkolwiek przeciwstawić się zachowaniom czterdziestolatka, a zdarzenia w sąsiednim mieszkaniu stwarzały duże zagrożenie dla całej kamienicy.
No sąsiedzi rozkładają ręce, no po prostu już też nic z tym nie robią, nie? U niego już był raz pożar, tu u sąsiada obok też był pożar. I kto musiał wzywać straż pożarną? Ja musiałem wzywać straż pożarną, bo ze względu na bezpieczeństwo dzieci. To jest, no, z boku, sąsiadka, która mieszka obok niego, po prostu już ma po prostu jego dosyć, bo ja się jej nie dziwię, bo oni mieszkają ściany obok ściany, ściany są bardzo cienkie, to im się tynki aż sypią, jak on po prostu po nocach już trzaska.
Sąsiedzi po prostu się boją, nie? Wyjść, zareagować.
Agresywne zachowania problematycznego najemcy doprowadzały już nawet do rękoczynów. Jeden z sąsiadów w obronie własnej musiał użyć siły, aby obezwładnić mężczyznę.
Miałem z nim styczność bezpośrednią, bo miałem z nim po prostu bójkę już po prostu. Wychodziłem z właśnie z toalety po prostu, no i on rzucił się na mnie z kastetem. To nikt nie zareagował, tylko narzeczona poprosiła sąsiada, żeby po prostu mnie z niego ściągnął, bo już musi, latał po ścianach.
Mężczyzna jest pod stałą kontrolą MOPS-u i policji. Wizytę problematycznemu sąsiadowi złożyli nawet funkcjonariusze z Wydziału Kryminalnego, jednak w stosunku do nich również wykazywał agresywne zachowania i nie przebierał w słowach.
Byś mnie kurwa śledził.
Powiem ci tak. Ja nie od tego jestem cię śledzić.
No.
Bo nie od tego jestem.
No ale wiesz co, powiedz kurwa swoim frajerom, kurwa, którzy mnie zaczepiają na ulicy, bo im kurwa łeb rozpierdolę, tylko to rozumiesz?
A kto cię zaczepia?
O, was kurwa.
Kiedy? Ale kto to? Bo nie wiem kto.
Nie? Ewa, to następnym razem słyszę nazwisko, okej?
Dobrze.
No, okej, dobra.
To wylegitymuj.
No tak.
Idziesz do tego szpitala czy nie?
No dzisiaj nie zdążyłem.
Aha, no chyba, że tak. Ale to to ma skierowanie czy jak, bo nie wiem.
No mam. Pokazać ci?
No jak masz, to pokaż.
Kurwa, to ciekawe jest super.
Próbowaliśmy porozmawiać z mężczyzną sprawiającym sąsiadom tyle problemów, niestety nie otworzył nam drzwi. Na bezpośrednie dowody na to, że mężczyzna zatruwający życie mieszkańców kamienicy przy Kościuszki zażywa dziwne substancje, natrafiło dziecko jednego z bezpośrednich sąsiadów.
Ja po prostu wracałem z dzieckiem po prostu yy, z, ze spaceru, no i, znalaz- no i dziecko podniosło woreczek cytrynowy z y, zawartością suszu.
Słyszę. Czyli też nie, wi- nie wiadomo, co tutaj, tutaj wchodzi.
Nie wiedziałem, co to było po prostu, no w woreczku było trochę tego, no dlatego to zutylizowałem w łazience.
Strach narasta też w dzieciach mieszkających pod tym adresem, o czym z przerażeniem mówi nam sąsiadka szkodliwego najemcy.
Ja też boję się wychodzić z dzieckiem, bo samo dziecko mi mówi, że on się boi, bo y, pan idzie.
A jeżeli chodzi o dzieci, jakie zachowania agresywne, nie wiem, może stosował jakieś, jakieś środki?
Nie, on po prostu idzie po klatce i nawet nie widzi dziecka. Ostatnio musiałam dziecko przesunąć, żeby po prostu y, nie stratował go, nie?
Mieszkańcy kamienicy zgodnie żądają eksmisji sąsiada wykazującego patologiczne skłonności. Wbrew ich przekonaniu, nakaz eksmisji nie jest łatwy do uzyskania nawet w przypadku tak szkodliwego działania sąsiada.
Jest to proces bardzo długi, trwały, długotrwały proces, który kończy się ostatecznie postanowieniem sądu. My jako instytucja nie możemy sami podejmować decyzji o eksmisji. Eksmisję, my wykonujemy eksmisję, którą nam orzeka sąd.
W swoim wyroku sąd ustala, czy eksmitowany lokator ma prawo do lokalu socjalnego. Jeśli postanowi, że takie prawo ma, M Z B M ma obowiązek zapewnienia takiej osobie lokalu. Ciekawość budzą też warunki, jakie zapewnić osobie eksmitowanej musi Miejski Zarząd Budynków Mieszkalnych.
Wszystko jest wyremontowane, jest łazienka, jeśli, jeśli lokal posiada łazienkę, to jest łazienka wyremontowana, jest wanna, najczęściej jest wanna, jest kuchenka gazowa też w takim lokalu socjalnym, także jest, jest taki gotowy lokal do mieszkania.
Czy właściwie taka osoba dostaje lokal, który, który jakościowo przewyższa standard życia niektórych ludzi, którzy płacą sobie za, za te mieszkania swoje?
No nieraz bywa, że to jest prawda, tak, że ten lokal jest w takim stanie, jak to się nazywa, deweloperskim. Nie, wkład, nie, nie, nie potrzeba wkładu finansowego takiego mieszkania.
Ktoś wchodzi i mieszka.
Jak wiadomo nieoficjalnie, M Z B M przygotowuje wniosek o eksmisję tego mężczyzny. Od sąsiadów dowiedzieliśmy się, że dokuczliwy lokator jest osobą niepełnosprawną z orzeczeniem o całkowitej niezdolności do pracy, w związku z czym otrzymuje zasiłek w kwocie sześćset czterdzieści złotych i jest to jego jedyne źródło utrzymania. Jak się okazuje, trudny mieszkaniec na przestrzeni lat zdążył się wprawić w uciekaniu od przymusowego leczenia nałogu. Dowiedzieliśmy się, że w przeszłości, w momencie kiedy docierało do niego to, że służby chcą go wysłać na przymusowe leczenie, sam zgłaszał się do ośrodka odwykowego, uzyskując zaświadczenie o rozpoczęciu leczenia, co automatycznie wydłużało czas niemocy mopsu w tym zakresie.
Czy aby skutecznie rozwiązać problem, musi dojść do tragedii na skalę zabójstwa na Konopnickiej sprzed kilku tygodni? Jak długo jeszcze mieszkańcy kamienicy przy ulicy Kościuszki czternaście będą żyli w strachu? Jak zapewniają służby, M Z B M oraz M O P S podjęły już kroki celem zapewnienia bezpieczeństwa lokatorom. Sprawę będziemy monitorować na bieżąco. Dla magazynu miejskiego Kamil Nowacki.